Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z My Summer Car. Jak w sumie wiecie, na moim save'ie z tego kanału straciłem moją Satsumę, bo wpadła mi pod tekstury poprzez jakiś bug. Jeśli ktoś oglądał Zbrodnię Miłosną część drugą, to zapewne wie, o czym mówię. Jeśli ktoś nie oglądał, to oczywiście polecam to sprawdzić. Zapraszam też na Discorda, gdzie sobie rozmawiamy, gdzie sobie pomagamy i robimy różne inne fajne rzeczy. Tak więc zobaczmy sobie dzisiaj, czy da się w ogóle jakoś wyciągnąć naszą Satsumę spod tekstur, które są bardzo zbugowane. No teraz tak, pytanie, czy ona się gdzieś pojawi? Prawdopodobnie tak. Przynajmniej z tego, co mi tam ludzie pisali, to prawdopodobnie ona gdzieś się tam pojawi. Ona się w zasadzie powinna pojawić albo przed domem, albo na wysypisku, albo tutaj przy tym. Tam, gdzie zniknęła. Wuja naszego słychać w pubie. Jakąś gruźlicę ma. Dobra, zobaczmy sobie w zasadzie, gdzie jest nasza Satsuma. Użyjmy do tego cheatboxa. Cheatbox to cheat. I pozdro za kumatych. I okej, tak jak widzimy, a w zasadzie nic nie widzimy, no bo nasza Satsuma po prostu sobie fruwa. Czekajcie, czy to zadziała? Chyba coś mi się tutaj zlagowało. Z pewnością mi się coś zlagowało. Dobra, bo w sumie całe My Summer Car mi tutaj się wysypało. Ale nie mogę z tym nic zrobić, to jest najgorsze. Nie mogę w ogóle tego zamknąć. Dobra, skoro nie wypalił pomysł z tym, żeby się przeteleportować do Satsumy, bo coś tam mi grę wykrzaczyło, to spróbujmy ją przywołać do siebie. Może to być trochę ciężkie. Ogólnie nie można, bo ona spada ciągle w dół. I w sumie robi się mały problem. Słychać taki dźwięk, że ona się gdzieś tutaj pojawia, ale ona jest w takim ruchu, że po prostu ona się nie utrzymuje tutaj na tym, na powierzchni. O, tak jak widzicie. Ona się tutaj pojawia dosłownie na milisekundę i ona automatycznie znika. Ona dalej wpada pod tekstury, czyli po prostu ona jest zbugowana. I w sumie tak jak widzieliście, wyłączyło mi to jedną z modyfikacji, ale no wciąż jestem ciekaw, czy ona w ogóle się tutaj pojawi, bo jest jeszcze drugi sposób, żeby użyć edytora do tego, aby ją sobie gdzieś tutaj przeteleportować. I w sumie można by było sobie coś takiego tutaj sprawdzić, bo no raczej nie chce mi się zaczynać nowej gry od nowa. I chyba sobie właśnie sprawdzę to w tym momencie. Dobra, udało mi się to w sumie przeteleportować edytorem i jestem troszeczkę pod wrażeniem tego, w jakiej postaci ona się tutaj pojawiła. Musiałem to zrobić na lotnisku, dlatego że pod sklepem stoi policja, pod domem stoi policja, więc muszę teraz bardziej uważać. Ale zobaczcie na to. Tada! W sumie spodziewałem się, że będzie gorzej, ale silnik jest na miejscu. Nie ma niestety akumulatora, więc go nie odpalę. Nie ma też foteli w środku. Gaśnica się ostała jedynie, w razie jakby mi się tu jakiś pożar zrobił. No ale tak jak widać, dwóch kół nie ma, z pewnymi elementami zawieszenia. O, trzech nie ma. Jeszcze lepiej. Satsuma na jednym kole. Ręczny mogę spuścić? Mogę. Dobra, czyli możemy ją sobie przepchnąć. Dobra, przepchać możemy. Jedyne co możemy, w sumie jak nie mamy foteli, to nie możemy jeździć. Więc nie wiem, czy fotel był tam na wysypisku. Ale zaraz się o tym przekonamy. I cyk, jesteśmy na lotnisku. Nie na lotnisku, na wysypisku. I nie mam foteli. Nie mam foteli, ja nie wiem, czy fotele nie zostały przypadkiem gdzieś tam pod miastem. No ale no to na przykład tak, mam jeden element zawieszenia. Tutaj mam drugi. I w zasadzie <laughs> tylko tyle, co mam. Dobra, tu mam amorka, tu mam jeszcze tarczkę. Tarczkę mam jedną, ale chyba do tego jeszcze bym coś potrzebował. Do jakiegoś jednego elementu, którego też tutaj nie ma. Czyli część rzeczy po prostu faluje sobie gdzieś tam pod mapą. Tutaj z tego raczej też nic nie ugram, bo to jest w sumie to samo. Sprężynki mam chociaż do tyłu. To, amortyzatora nie mam do tyłu. Ale to bez amortyzatora też da się jeździć. Dobra, mam dwa koła, brakuje mi trzeciego. Trzeci prawdopodobnie też gdzieś będzie tam pod sklepem. No i w sumie cóż, zobaczę sobie jeszcze, jakie itemy mam pod sklepem, bo może by mi się jakoś tam w jakiś sposób udało to zrobić. W sensie, że złożyć tą Satsumę. Troszeczkę źle się tutaj pojawiłem, no bo koledzy zaraz mogą mnie tutaj pałą trzasnąć. Chociaż mam nadzieję, że tego nie zrobią. Sprawdźmy sobie, czy gdzieś przypadkiem tutaj nie ustał się jakiś akumulator w obrębie sklepu. Ewentualnie może... Nie, bo dostałem pałą, tylko jak się zbliżyłem do sklepu. Więc to tak w sumie fajnie nie działa. Ale w zasadzie no 5 dni tylko, czyli w sumie nie jest tak źle, no 5 dni można jeszcze tam tutaj odbębnić. Dobra, wy sobie tutaj stójcie, bo was to mam w sumie gdzieś. Wy to mnie nie interesujecie w ogóle. Podlećmy sobie tutaj na noclipie, żeby sobie zobaczyć. Dobra, czyli jest, że tak powiem, solidna lipa.
z tym, bo tak, nie mam foteli, ani jednego, chociaż mógłbym użyć tego stokowego fotela, tego oryginalnego, który jest na wysypisku, aczkolwiek no nie będę mógł już kupić tych rajdowych foteli. Więc teraz zostaje mi jedyna opcja, to jest odnalezienie jakiegoś backupu save'a. Gdzieś może jeszcze w koszu jest po tych zmianach, jak sobie zmieniałem save'y. Zazwyczaj jakieś tam usuwałem niektóre. Chociaż wątpię, żebym w ogóle jeszcze sprzed jakiegoś miesiąca znalazł save'a. No jeśli go nie znajdę, jeśli Steam Cloud też mi nic w ogóle z tym nie pomoże, bo teraz w Steam Cloudzie się zapisują save'y. Nie wiem, jak to jest z permadeathem, jeśli to jest włączone. Ale spróbuję coś zrobić. Jeśli nie uda mi się w ogóle tego odnaleźć, to no niestety, ale no przygodę z My Summer Car będzie trzeba rozpocząć na nowym zapisie gry. Bo niestety, ale tutaj w zasadzie to już bym nic nie ugrał. Mimo tego, właśnie, zobaczmy, czy jest w ogóle tutaj dziewczyna, bo to też było zastanawiające. Dziewczyny nie ma. Ej, dobra, dziewczyny nie ma, czyli dziewczyna też musiała spaść gdzieś pod tekstury. A jeśli ona spadła pod tekstury, to najprawdopodobniej ona się już tutaj w ogóle nam nie pojawiła, bo w ciężarówce raczej by jej nie było gdzieś tutaj w tych ostatnich lokalizacjach. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj w miejscu, gdzie został spowodowany wypadek. Czy przypadkiem gdzieś ona tutaj by nie leżała. Wypadek gdzieś był chyba, nie, w tym miejscu go nie było, bo tutaj... Dobra, to gdzieś było w tym miejscu. Nie, niestety dziewczyny nie ma. I w sumie jestem zmuszony zacząć grę od nowa. Przez bug. Przez bug gry jestem zmuszony rozpocząć nową przygodę na nowym zapisie. To jest w sumie zdumiewające, bo myślałem, że po prostu pewne elementy, które gdzieś tam spadają pod mapę, tak w przypadku tej Satsumy, że one się gdzieś powinny pojawić zaraz w jakimś miejscu, czy to na wysypisku, czy to po prostu na przykład jak samochód, to w miejscu, w którym on spadł pod te tekstury. Być może jak spadnie po prostu pod tekstury, to gdzieś się tam pojawiają, wiadomo, bo jeśli sobie rzucimy pod teksturę jakiś przedmiot, to on się pojawia na wysypisku. Natomiast samochodu nie możemy sobie od tak po prostu zrzucić pod tekstury. A tutaj ewentualnie się coś zbugowało, bo tak, fotele to również są przedmioty, więc jeśli on spadnie pod mapę, to będzie na wysypisku. A więc pomyślcie sobie, z jaką siłą po prostu ta Satsuma musiała się wbić pod te tekstury, że ona w ogóle się tutaj nie pojawiła. Zniknęły fotele, przynajmniej te przednie. Zniknął akumulator, chociaż akumulator to nie jest problem, bo zawsze można kupić nowy. Ale najprawdopodobniej poznikały jeszcze inne elementy, na przykład od zawieszenia.
Chociaż niektóre się pojawiły na wysypisku, więc to jest troszeczkę dziwne. Mam tutaj w ogóle wysypisko, nie, ale mogę się tepnąć do Satsumy, która jest tutaj. W sumie mogę sobie zobaczyć, czy przypadkiem coś jeszcze tutaj nie doleciało. Ale wątpię, żeby cokolwiek tutaj doleciało nowego, bo tutaj w zasadzie nic nie ma. Nawet nie wiem, gdzie ja mam te oryginalne fotele. Powinny być na wysypisku, bo tutaj je przecież wynosiłem. Dobra, a nie, są tutaj. Są pod domem, więc ewentualnie jeszcze mógłbym tam coś zakombinować z tym, żeby te fotele zamienić na standardowe. Co bym w sumie nie chciał. Bo tak, jedno koło przynajmniej już zgubiłem. Gry w zasadzie nie mogę ukończyć, bo nie ma dziewczyny. Tak więc jest troszeczkę lipa. No i co mi pozostaje? No, jedyną opcją, jaką widzę, to jest po prostu rozpoczęcie nowego zapisu gry. Siemanko, wy coś wiecie na ten temat? No, ewentualnie zawsze mogę porzucić Satsumę i używać po prostu innych pojazdów do tego, aby się gdzieś tam przemieszczać. Ja na tym mogę spać? Nie mogę na tym spać. Bo chciałem wejść do domu, tylko zobaczyć jedną pewną rzecz. Aha, czyli do domu nie wejdę, bo przecież dostaję pałą. 4 dni. Dobra, udajmy się z powrotem tutaj na nasze stanowisko.
Hei, onks tää nyt se Peräjärven kova jätkä olevinaan?
No ty to chyba tam zginąłeś sobie wcześniej, nie?
Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja tää tulee tän romunsa kanssa tänne riemuun?
Siemanko, ziomek. A tu w ogóle mogę dojść?
Ei vittu, me en vittu.
Tu sobie mogę przejść widocznie. Ej, 9 dni mam, czyli mi się skumulowało po prostu. Czyli ucieczka z więzienia to nie jest taki dobry pomysł. Słuchaj, Tejmo. Żarówkę byś zjadł. Om, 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 om. I w sumie no na chama to bym mógł coś kupić tutaj w ten sposób. Jakoś mu tutaj zapłacić. I myślę, że to by było dobre. Ale no niestety. Sam akumulator mi nic nie da. Części w katalogu są już oznaczone jako kupione. Gdzieś wujek będzie, leży sobie tam pijak. Jeden. Dobra nuta, koledzy, ale disco polo to wyłączcie. No dobra, no to w sumie co? No nic już tutaj nie zrobię. Jedyne co możecie wy mi tutaj pomóc, to strzelić łapkę w górę, subskrypcję i dołączyć na Discord, żebyśmy sobie tam porozmawiali. Bo czasami też was się tam pytam o porady. Czasami wy się mnie pytacie o porady. I tam w sumie zawsze chętnie pomagam, jeśli jestem i mam troszeczkę wolnego czasu.
Co oni robią? Jakiś debile. Ten się tam zablokował. Policja w ogóle nie reaguje. Zobaczcie, to jest jakieś, nie wiem, derby sobie urządzają. W ogóle niebezpieczeństwo na drodze, policja nic nie robi. Łapie tylko niewinnych obywateli, którym gra się zbugowała. Dorzuca im karę więzienia jeszcze z 5. Zrobiło się 9 dni. No czemu by nie? Ja w ogóle jeszcze sobie tak pomyślałem. Może tutaj się by pojawiały te części. Chociaż nie wiem, to też byłby w sumie taki jeden ze sposobów na to, żeby tak tą część tutaj wykorzystać. Chociaż ja bym tutaj jednak zrobił na miejscu dewelopera sprzedawcę używanych części, zamiast tam w tej przyczepce. To <clears throat> by było lepiej. Przynajmniej na takie inne dni. O, w innych dniach on by mógł tutaj urzędować. To byłby dobry pomysł. Dobra, to w sumie na dzisiaj kończymy. Dajcie mi jakiś pomysł może co zrobić tutaj, bo nie wiem, czy zaczynać nowy zapis, czy może jakąś coś mi tutaj doradzić. Ja wiem, że edytorem mogę sobie teleportować przedmioty, ale to w sumie jest troszeczkę dużo roboty. Więc trochę bym musiał na tym spędzić, bym musiał sobie jakąś, nie wiem, listę przygotować, których elementów, których części mi tam naprawdę brakuje. A no to jest troszeczkę czasochłonne, na co w sumie no nie mam za bardzo, przynajmniej na dzień dzisiejszy, na dzień nagrania nie mam na to czasu i nie wiem, czy znajdę go jeszcze za kolejne dni. Ale to już w sumie o tym zobaczcie, poinformuję was w następnym odcinku. Chociaż na następny odcinek planuję co innego. To być może Satsuma mi nie będzie do końca potrzebna tam, bo ten stan rzeczy z fabułą, jaką mam tutaj właśnie, może mi troszeczkę pomóc. Więc tak, wy będziecie mieli troszeczkę czasu, żeby mi tutaj napisać o tym, co mam zrobić, czy jest w ogóle jakaś rada na to. Prócz właśnie tego edytora, tak jak mówiłem, żebym po prostu pojedyncze rzeczy teleportował. A jeśli nie, no to po prostu chyba zaczniemy od nowa. Tam prawie zabójstwo było. Prawie go przejechał. Dobra, bo ja nie mam nic w sumie do stracenia, więc może mnie przejechać. Dziękuję bardzo. A ja wam również dziękuję za dzisiejszy odcinek. Oczywiście łapka w górę, subskrypcja, dołącz do Discorda, zafollow mnie na Instagramie. I mam nadzieję, że do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie.